Nazwą Diamenty też medal srebrny zdobyły w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim piłkarki Lidze Juniorek w piłce jedenastoosobowej. To świadczy o bardzo dobrym szkoleniu w tym zawodniczek albo już poza klubem, albo startowały w rywalizacji. Nikola Domańska strzeliła piłkę przed bramkę Staszkówki Jelnej. Strzeliła piłkę przed bramkę Staszkówki Jelnej. Jeszcze z dziesiątego Jelnej. Teraz powrót do defensywy jest konieczny, jeśli chodzi właśnie o tę drużynę, bo K K P z akcją bardzo groźną wyszło i zespół kobiecego klubu piłka. Jest Kiełtyka na szósty metr, podanie, ostry kąt i gol dla U K S-u Weronika Staszkówka Jelna, ósma minuta spotkania. I z Domańską, Domańska na dziewiątym metrze jeszcze poszukała koleżanki. Domańska po rykoszecie i w dziesiątej minucie K K P odzyskuje prowadzenie dwa do jednego. No, ta końcówka pierwszej połowy zaczyna coraz lepiej wyglądać dla K K P Warszawa i teraz mamy tego potwierdzenie Staszkówki Jelnej jest K K P Warszawa. trzy do jednego prowadzą zawodniczka sprzed roku się tutaj nie zraziła, koleżanki pomogły i z tego niebezpieczeństwa utraty drugiego gola przez K K P wychodzi czwarty strzelony przez tę drużynę. Po aucie jest szansa na kontrę dla Staszkówki Jelnej. Sama w tej akcji przez całe boisko poszła, nie zdobyła gola Julia Borek, została zatrzymana. No i dobrze, teraz Suf nas czeka. Uderzenie z dużej odległości. Rozpoczęły do prawej strony czterdzieści sekund. Dwa gole prowadzenia K K P teraz. No i ta sytuacja jest jak najbardziej opanowana, jak najbardziej dobra dla zespołu ze stolicy, bo K K P wygrywa cztery do dwóch, no i oczywiście zapisuje na swoje konto trzy punkty.